Widzowie, witam was na moim drugim koncie na Roblox. Drugie jest, moje pierwsze jest na telefonie. Oj, to gramy w Murder Mystery na Robloxie. Widziałam mordercę bez serca. No to dzisiaj kolejny odcineczek. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego, to zapraszam. Ale tu morderca mnie goni! Idź, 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 idź. Leć, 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 leć. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Tędy, tędy, tędy. Spacja, spacja. Tędy. No na dół, zejdź. Pyk, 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 pyk. Tędy, tędy, tędy. Oby się okazało, że ja go zgubiłem. Czy ją. Bo uciekłem dość dobrze. Chyba. To jest taka losowość. O! Jak mi wyskoczyła na twarz. Dlaczego? Cześć. Ja nie chcę wyjść póki co. Gramy w Murder Mystery 2 przecież na Robloxie. Przecież to jest dobrze. <laughs> Ten Spider-Man. On w tych kanałach się kampi. Boże, co to jest? Oho. Rzuciła nożem sobie. Dobra, wychodzimy z tych. No, byłam o krok od przeżycia. Co mamy w szopie? Dobra, zamykam szopa. To stąd chyba ten screen był zrobiony.
A właśnie, widzowie. Może krótszy film będę nagrywał teraz póki co. Dzisiaj może taki maksymalnie... <gasps> On tu zginął! Zginęła! Ej, teraz schowam się w tym ciele. Ej. Czy tu ktoś jeszcze zginął? O Jezu! Nie! Widzowie, no. Jak tym innocentem się jest, to jest ciężko, no. Może się pojawił Label Friends dwójka. Bo w jedynkę nie grałem i nie chcę grać. Ogółem dwójkę już grałem, bo ja jestem dobrym graczem i starym Robloxa. Ogółem dodanie do znajomych nie jest, pewnie nie będzie chcieli, ale może się zastanowię nad tym koncie, bo na drugim mam wystarczająco znajomych. Czemu ten morderca ucieka? Morderca, poza tym marnujesz mój czas na nagrywkach. Aha. Dobra. Co to jest? On tutaj coś tak mówi? Co on robi? Nie wiem. O, tutaj można spacja. Boże, dalej się uczę sterowania na komputerze, który jest tak tragiczny. <laughs> Zobacz, czy to widzicie? Dobra. Mam nadzieję, że tego w tle nie będzie słychać, co tam w telewizji leci. To nieważne. Dobra. No co oni robią? O, tu jest szeryf. Szeryf dobrze. Jest, dobrze. Dobrze strzelił. Zobaczę, czy 9-minutowe jest wystarczająco dobre. Ona jest ta dziewczyna, która teraz była mordercą bez serca. Ona jest za często tym mordercą bez serca. Ja mam łapkę w tym. Bank, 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 bank.
Kojarzycie grę Tabs i Gang Beasts? Bo ja sobie gram czasami z kolegą. Jak będziecie chcieli, mogę nagrać. To zależy od was. Wziąłem już ten brak wyświetleń na moich filmach. Na moim filmie znaczy. Proszę. Tarararan. Ta, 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 tararan. O! Ja jestem w magazynku. Cześć. Tarararan. O. Coś to nie kliknę F. Ja klikam F i to nie działa. Skamowa. Aha, tutaj może to też zadziała. Ma, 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 ma. A dobra, widzowie, czekajcie. Już wychodzimy, bo muszę was jeszcze